Jakiś czas temu popełniłem materiał o astrofotografii statywowej. Cieszył się on dużym zainteresowaniem ze względu na to, że wielu z nas ma sprzęt jakiś w domu fotograficzny i chciałoby robić zdjęcia nocnego nieba. Dziś postanowiłem po części wrócić do tego tematu i pokazać Wam albo spróbować opowiedzieć o tym, jak połączyć zwykły obiektyw fotograficzny do lustrzanki z kamerą astronomiczną i jakie daje to efekty. Zapraszam serdecznie, Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l. Część z osób, które rozpoczynają swoją przygodę z astrofotografią, borykają się i zastanawiają się od samego początku, jaki kupić sprzęt. Dzisiejszy materiał będzie przeznaczony dla tych, którzy naprawdę rozpoczynają swoją przygodę z astrofotografią i nie chcą inwestować dużo pieniędzy w rozpoczęcie swojej przygody, a zarazem mają w domu jakąś lustrzankę z wymiennymi obiektywami. Podkreślam tutaj bardzo wyraźnie jakąś, bo te rozwiązania, które ja dzisiaj przedstawię, będą oparte może o rozwiązania do Nikonów, które ja akurat posiadam, do Canonów, ale identyczne rozwiązania będziemy mogli stosować w wielu, naprawdę wielu obiektywach do lustrzanek cyfrowych. To naprawdę obiektywy, które mogą służyć do dobrej i zaawansowanej astrofotografii szerokich pól. Przy wykorzystaniu nie lustrzanki, a kamery astrofotograficznej, która swoimi parametrami bardzo często przewyższa możliwości zwykłej cyfrówki. No niestety cyfrówka nie ma zadań astrofotograficznych, jest przeznaczona do zupełnie innych celów, do robienia portretów, do robienia krajobrazów. Kamery astrofotograficzne przystosowane są specjalnie do robienia astrofotografii. Dlatego warto pomyśleć, jak spiąć obiektyw z cyfrówki z kamerą astrofotograficzną. Jakie daje to efekty przy niewielkich kosztach. I dziś dokładnie o tym w materiale.
Załóżmy, że większość z moich odbiorców posiada cyfrówkę. Cyfrówkę z wymiennym obiektywem. Podkreślam tutaj z wymiennym obiektywem, bo właśnie te obiektywy wymienne będziemy stosować w dzisiejszych rozwiązaniach. Jak mówiłem, ja tutaj akurat mam przed sobą obiektywy do Nikona. Taką mam cyfrówkę od lat, jej używam, więc dlatego mam jakieś tam obiektywy właśnie w standardzie Nikona. No i załóżmy, że macie tą cyfrówkę, macie wymienne obiektywy i macie zwykły, najzwyklejszy statyw do e, aparatu. Kolejnym elementem, który dziś będzie nam potrzebny w miejsce naszej cyfrówki, będzie kamera astrofotograficzna. Wiele osób kupuje jakieś kamery na początek z zamiarem podpięcia ich do teleskopu. No to oczywiście jest jedno z najlepszych rozwiązań, dlatego że takie przeznaczenie jest tego sprzętu. Przy czym wiele osób zastanawia się, a jak uzyskać najlepsze zdjęcia, no to trzeba by było kupić sobie jakiś apochromat porządny, jakiś szybki, na przykład Newton, czy innego rodzaju rozwiązanie, nie myśląc o tym, że część tego rozwiązania mają u siebie już w domu. Jak zapewne orientujecie się, aby podłączyć a, cyfrówkę do teleskopu, potrzebujemy odpowiednie pierścienie, odpowiednie redukcje. Najczęściej jest to redukcja ze standardu danego producenta cyfrówki, czyli Nikona, Canona, nie wiem, Sony, Olympusa, na gwint M czterdzieści dwa i to wkręcamy do naszego teleskopu przy pomocy właśnie odpowiedniego pierścienia redukcyjnego i uzyskujemy zestaw do astrofotografii. Dziś chciałbym Wam powiedzieć o podłączeniu dokładnie odwrotnym, czyli bierzemy obiektyw, tutaj dla przykładu Nikona, żeby nam było prościej, ale dokładnie tą samą zasadę będziemy mieli przy każdym jednym obiektywie. Co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy do tego odpowiednią redukcję. Tutaj będzie już najczęściej redukcja ze standardu danego producenta do średnicy jeden dwadzieścia pięć cala, czyli do klasycznej średnicy okularowej. Wówczas przy pomocy standardowego noska, który dostarczany jest najczęściej z kamerą, czyli coś takiego, będziemy mogli zamontować naszą kamerę do obiektywu danego producenta. No i to jest w zasadzie całe clue dzisiejszego materiału. Czyli abyśmy uzyskali Ekwiwalent naszej cyfrówki przy pomocy kamery astrofotograficznej, która, jak podkreślam, jest przystosowana do astrofotografii, musimy mieć obiektyw, odpowiednią redukcję, nosek, który z reguły dostajemy razem z kamerą, jeżeli nie, można go dokupić, to są naprawdę groszowe sprawy, i kamerę astrofotograficzną. Ale to nie koniec naszych potrzeb. Jak mówiłem na wstępie, zakładam, że każdy z użytkowników cyfrówki posiada jakiś w miarę sensowny statyw do e, swojego aparatu. No i przychodzi problem, jak przypiąć taki obiektyw z taką kamerą do naszego statywu. Na szczęście, jak jest zapotrzebowanie, to jest rozwiązanie od razu rynku producentów. No i tutaj widzicie przykładowe adaptery, przykładowe uchwyty, które umożliwiają zamontowanie obiektywu zaopatrzonego już w naszą kamerę astrofotograficzną do standardowego statywu fotograficznego. Jedno, na co musicie zwrócić uwagę, aby ten uchwyt miał odpowiednią średnicę dostosowaną do waszego obiektywu. Można pokusić się o rozwiązania takie, jak są powiedzmy w guiderach, tylko że nie musi to być wówczas pierścień dwukrotny, tylko jednokrotny z regulowaną średnicą i uchwytami śrubkowymi do zamontowania obiektywu. Przy czym te gotowe rozwiązania, które tutaj widzieliście, są rozwiązaniami dużo pewniejszymi, stabilniejszymi, i, a zarazem łatwiejszymi do y, obsługi. Przy czym jeszcze raz podkreślam, musicie zwrócić uwagę, aby mm, adapter do y, uchwytu był dostosowany do średnicy waszego obiektywu. Y, Jeżeli macie kilka obiektywów, no to niestety albo kilka adapterów, albo rozwiązanie z pierścieniem regula- regulującym takiego typu, jak jest w szukaczach, guiderach, tylko oczywiście o odpowiednio dużej średnicy pierścienia wraz ze standardową stopką, którą można umieścić w statywie fotograficznym. Taki zestaw pozwala nam już na astrofotografię szerokich pól. Przede wszystkim piękne krajobrazy z drogą mleczną, szerokie obiekty typu mgławica M trzydzieści jeden, to obiekty, które zapewne uda Wam się zrobić przy pomocy takiego obiektywu i kamery astrofotograficznej. Jakie są zalety tego? Przede wszystkim nie inwestujecie w sprzęt. Sprzęt praktycznie macie w domu. Jedyny zakup to odpowiedni adapter do Waszego okularu plus uchwyt, no bo jakoś trzeba to zamontować na statywie. Wówczas odsyłam również do wcześniejszego materiału o astrofotografii statywowej, jak wykonywać zdjęcia z nieruchomego statywu i możecie w pełni cieszyć się dobrą albo i nawet bardzo dobrą astrofotografią, w zależności oczywiście od tego, jaki macie obiektyw, przy minimalnych kosztach. Jeżeli jesteście posiadaczami szczęśliwymi super jakichś obiektywów typu Seymac, jakichś topowych Zeissów i tak dalej, i tak dalej, no to wiadomo, że ta astrofotografia będzie bardzo dobra. Zwróćcie uwagę, aby obiektywy były w miarę z dużą światłosiłą, to znaczy F przez tam pięć, trzy i tak dalej, oraz odpowiednio jasne i dobre do regulacji. Kolejna bardzo ważna sprawa, na którą zwróćcie uwagę przy zakupie redukcji, aby umożliwiała ona ustawianie manualnej ostrości obiektywu. Zdarza się, że przy złych redukcjach ta opcja jest blokowana. Jest to bardzo rzadko, ale zdarzają się takie rzeczy. Jeżeli chodzi, to już tak z własnej praktyki, o obiektywy Nikona, są gotowe rozwiązania, gotowe redukcje, które służą do podłączenia Nikona już bez pierścienia pośredniego. Czyli od razu jest wbudowany właśnie standard nikonowski i na zakończeniu nosek jeden dwadzieścia pięć cala. Jeżeli nie ma dedykowanego rozwiązania do waszego y, typu obiektywu, wówczas stosujecie redukcję na M czterdzieści dwa i pierścień pośredniczący taki sam, identyczny, jak stosowalibyście do podłączenia waszej cyfrówki do teleskopu. Wówczas macie również kompletny zestaw do takiego rozwiązania. Z tego co wiem, poza Nikonem gotowe zestawy są do Canonów i do Sony, czyli to są właśnie te obiektywy, które jednak wodzą prym na rynku. I na koniec jeszcze jedno rozwiązanie, które niestety jeszcze nie testowałem, ale widziałem efekty z tego rozwiązania, dlatego postanowiłem kilka słów o tym powiedzieć. Postaram się również to wytestować, bo jedna z takich głowic jest w drodze do mnie. Zrobię o tym osobny materiał, ale dziś chciałbym Wam przy tym materiale pokazać również rozwiązania głowicowe. Znaczy ciężko to nazwać głowicą. To jest taki głowico-adapter, Tutaj widzicie dwa przykłady, który będzie umożliwiał Wam również zamontowanie na standardowym statywie i poprzez jego konstrukcję i możliwości manualne sterowaniem tym, tym, tą głowicą umożliwić trochę dłuższe czasy naświetlania, a zarazem ciekawe ustawienia, stabilne ustawienia, szczególnie jeżeli nie macie dobrej głowicy kulkowej, tylko macie na przykład taki statyw standardowy do y, kamer wideo czy do y, innych tego typu rozwiązań y, audio-wideo. Wówczas można zastosować takie głowice, jak tutaj widzicie, i rozpocząć naprawdę bardzo ciekawą astrofotografię krótkich czasów, ale zarazem ze sprzętem, który zapewne leży na półkach w większości domów osób, które kiedyś tam robiły na przykład zdjęcia krajobrazów, zwierząt, ptaków i tak dalej. Zachęcam wszystkich do eksperymentowania. Naprawdę y, często nie zdajemy sobie sprawy, że wejście w fotografowanie nocnego nieba, robienie choćby nawet właśnie astrofotografii szerokich pól nie wymaga specjalnie cudownego sprzętu. Ten sprzęt bardzo często mamy i nie zdajemy sobie z tego sprawy. To dzisiejszy przykład to jedno z takich rozwiązań. Kolejnym rozwiązaniem, który, z którym możecie się często spotkać i nawet nie zdajecie sobie sprawy, że można to wykorzystać, to są obiektywy, które często są na wyposażeniu kamer astrofotograficznych, które dostajecie. Te obiektywy najczęściej mm, będą przeznaczone do rozwiązań typu All-Sky, ale niekoniecznie. Spróbujcie przy tych obiektywach. To wbrew pozorom jest już kompletnie gotowy zestaw. No oczywiście tutaj macie regulację ostrości. Spróbujcie zrobić zdjęcie panoramy z krajobrazem nocnego nieba. Zobaczycie, że nawet takie rozwiązania, takie obiektywy dają bardzo ciekawe efekty. Dlatego zachęcam Was do sprawdzania, eksperymentowania, a nie od razu rzucania się na wielkie zakupy apochromatów, specjalnie dedykowanych astrografów i tak dalej, i tak dalej. Rozpocznijcie od czegoś prostego, dlatego dzisiaj taki właśnie temat. Mam nadzieję, że dzisiejszy temat choć trochę wzbudził Wasze zainteresowanie. Myślę, że fajnie jest wykorzystać to, co macie w domu. Czy będzie to obiektyw stałoogniskowy, czy zmiennoogniskowy.
Pamiętajcie, że praktycznie większość tych obiektywów nadaje się do astrofotografii, przy czym zachęcam posiadaczy kamer, aby już stosowali te kamery w miejsce lustrzanek. Jednak dedykowany sprzęt do astrofotografii otwiera zupełnie inne możliwości, otwiera mm, możliwości na inne długości fal, które są często eliminowane w lustrzankach poprzez filtry, które są przed ich matrycami. Dlatego te efekty, które uzyskacie przy pomocy kamery i obiektywu z waszej lustrzanki, będą, mam nadzieję, dużo, dużo lepsze niż uzyskane cyfrówką. Raz jeszcze, żeby tutaj nie przedłużać, zachęcam do odszukania materiału astrofotografii statywowej. Będzie on takim kompendium i uzupełnieniem tego, o czym dzisiaj mówiłem, przy czym tam zamiast lustrzanki będziemy stosowali właśnie dzisiejsze rozwiązania. Na co chciałbym jeszcze raz Wam zwrócić uwagę, to to, aby dobrze doczytać i dobrze dobierać redukcje. Te redukcje są czy to w sklepach fotograficznych, czy jak zawsze na dalekowschodnich portalach, czy, czy sklepach internetowych. Zwróćcie uwagę, aby redukcja była dostosowana czy to do gwintu M czterdzieści dwa i wówczas kupujecie pierścień redukcyjny do waszego standardu obiektywów, no chyba że już taki pierścień macie, no to wówczas kupujecie samą redukcję z M czterdzieści dwa na jeden dwadzieścia pięć cala. Ci, którzy są szczęśliwymi posiadaczami Nikona, Canona i Sony, mają kompletne, gotowe rozwiązania, od razu zmieniające mm, obiektyw tych konkretnych producentów w urządzenie zakończone noskiem jeden dwadzieścia pięć cala, do którego montujecie tylko i wyłącznie kamerę astrofotograficzną i macie gotowy, gotowy przyrząd optyczny do astrofotografii. Czekam z niecierpliwością na efekty właśnie z takiego rozwiązania. Ja dziś tam pokazałem w materiale kilka przykładowych, które mnie kiedyś udało się uzyskać i to dokładnie za pomocą tego obiektywu była robiona Andromeda, tego był krajobraz. Chciałbym, abyście również podsyłali wasze prace. I tutaj, aby was zachęcić do tego, wśród prac, które przyjdą do mnie wykonane rozwiązaniem obiektyw plus kamera, bardzo prosiłbym w opisie pisać, jaki obiektyw i jaka kamera, zostanie wytypowany jeden z tych, z tych waszych astrofotograficznych obrazów i nagrodzony książką. Dlatego zachęcam, abyście do mnie podsyłali efekty waszej pracy. Wówczas będę wiedział, że testujecie te rozwiązania, które ja proponuję. I na zakończenie, jak zwykle, dwie prośby. Pierwsza prośba, prośba o subskrypcję. Wasze łapki, wasze polubienia, wasze komentarze sprawiają, że kanał ma coraz większe zasięgi, coraz więcej osób trafia na mój kanał, a zarazem poszerza się grono osób, które interesują się albo rozpoczynają swoją przygodę z astronomią, no i po części astrofotografią. No i prośba ta, która zawsze pada na koniec, o wsparcie, o wsparcie na Patronite. Osoby, które uważają, że moją pracę należy docenić, że ta praca ma jakieś wymierne wartości, zachęcam do wsparcia na Patronite. Tam czekam na Was ja, tam czeka na Was moja astronomia. I kolejny raz przypominam, że część z Waszych wpłat będzie przeznaczana, jest już przeznaczana na organizację prelekcji w szkołach, gdzie chcę propagować miłośniczą astronomię i te Wasze wpłaty pokrywają koszty związane z dotarciem, z przygotowaniem e, odpowiednich zajęć dla dzieci i młodzieży. To tyle na dziś. Zachęcam do wsparcia i zachęcam przede wszystkim do eksperymentowania, bo dużo fajnego sprzętu leży na półkach, leży na półkach nieużywanych, a można za bardzo niewielkie pieniądze zrobić z tego przyzwoity sprzęt do astrofotografii. To tyle na dziś. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.